Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dave. Dzisiaj lecimy z bojem, który jest z panem Fredbearem, więc jeszcze, że przez tą noc będę bardzo mało mówił, ale no podgłosiłem wam tą grę na maksa. Ostrzegam. Tu, on tu stoi, nie? Jak on się śmieje, to niby jest to albo tu. On jest tym. Boże. Oj, ja pierdolę, on jest tak szpetny. Szafa. Ja pierdolę, ja muszę tak się skupić. Ja pierdolę, czemu musi tak być blisko? Nie ma go, ty. Jest znowu tył, przód. Miałem go w lewej, ale... On raz na godzinę się pojawia? Nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę, bieganie za nim jest jak... Gdzie on jest? A cię znowu go nie ma.
O, tu jest zajęcie. Ktoś mi to wytłumaczy. Znaczy ja nie przeszedłem piątej nocy, tylko ja doszedłem do piątej nocy. To by się teraz zgadzało. Bo ja pamiętam, że ten gnój był zbugowany jak kurna. Widzicie, nie było go po lewej stronie, pobiegłem na prawo, na prawej go nie było, poczekałem chwilę, żeby pobiegał, nie ruszył się, wróciłem na lewo, na lewo był, zamknąłem mu drzwi, chuj mi wyskoczył. Jak? Jak to działa? Nie mam pojęcia. Ani, że jeszcze latarka nie chce działać? No, śmieje się i go nie ma. Nie tu. Nie ma go. Patrz, biegnie na prawo, go nie ma. Co, wyskoczy mi na zaraz? Jest tu. Ktoś mi to wytłumaczy, jak to działa? Nie ma go znowu. I on znowu tu jest. No i teraz był. Z tyłu, dobra. Drugi no, w nocy nie mam problemu, ale... Znaczy, znowu go nigdzie nie ma. Nie biega. I znowu jest tak samo, ta sama kombinacja. O Boże!
Jak ja się uratowałem, nie wiem. Może się wrócić. Nie. Nie ma go znowu. Teraz jest. Nie ma go. Wyskacze mi na ryj zaraz. Czemu go nie ma? Partajem, proszę. Nie ma go znowu. On się dopiero jakby resetuje, jakby pobiegł do drugich drzwi. Ja pierdolę, czwarta AM. Dawno się, nigdy się tak przy FNAFie nie skupiałem. Nie ma? Nie ma? Jest. Zjebana jest gra. Tu był, to się... Zaśmiał się. Nie. Jezu, dobrze, że trafiłem do drzwi.
Boże, udało się! I niech mi ktoś to w komentarzach wytłumaczy, dlaczego go nie, jak go słychać, że biegnie na lewo, podbiegałem na lewo, go nie było, biegałem do prawych, nie było, wracałem do lewych, był. A jak robiłem dwa razy do lewych, to go nie było. Still. Jak to ktoś mi to wytłumaczy? 0 dni do imprezy. Okej, mamy jakiegoś dzieciaka, znaczy tego samego dzieciaka i czterech jakichś przebranych w maski tych stworów, tak? Wow, twój brat to jest rzeczywiście dziecko, co nie? To jest żałosne. Dlaczego my nie pomożemy mu dostać się żeby się lepiej przyjrzał, z bliska, tak się przyjrzał? On to pokocha, tak? Nie, podziękuję, nie, proszę, nie. Dawać, chłopaki. Dajmy naszemu małemu przyjacielowi lift, nie wiem, podwózkę, nie, może nie podwózkę, podnieś go, tak? Podnieśmy go. On chce być bliżej and personalnie, no nie wiem, nie wiem jak to określić, w sensie, no, ale widać, że dziecko jest przerażone, bo nawet oczy mu całe tak chodzą, nie? Jakby szczeka. Nie, proszę, ja nie chcę iść. Słyszeliście tego małego mężczyznę? Małego człowieka? On chce być jeszcze bliżej. Ha, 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 ha. I mamy Spring Bonniego i Spring... Znaczy Fredbeara, tak? Hey guys. Cześć, cześć chłopaki. Wydaje mi się, że nasz mały mężczyzna chciałby, powiedział, że on chce dać Fredbearowi dużego buziaka. Na trzy. Raz, dwa, trzy. O chuj. On po prostu wziął i tego dzieciaka hapsnął. I odblokowaliśmy ekstrasy. To jest stworzenie Foxiego. Czyli ze zwykłej kulki. O Jezu, przepraszam, kichło się w kinolu zakręciło. O! Dobra, i mamy co? Jakby twoje, będzie drugie kichnięcie. Oj, przepraszam. O kurwa, oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Tu potem zrobił te nierówności. Potem dodał szczękę oko.
Oczy jak zmienił w ogóle. No, jest duża różnica między takim a takim, nie? Nie pozbył się tego białego pigmentu, co spowodowało jednocześnie i powiek się, że to oko stało się takie głębsze, się wydaje, nie? Ta druga szczęka już dodaje mu całkowitego animuszu. Tutaj tu widać ten jego cały taki parszywy ryj, nie? Animatroniki. No to mamy Nightmare Freddy'ego, mamy Nightmare Bonniego, Nightmare Chica, Nightmare Foxy'ego, Nightmare Fredbeara, Plushtrapa i ostatniej postaci jeszcze nie poznaliśmy. I teraz pytanie. Czy poznamy? Czy poznamy tą ostatnią postać? Bo tu widzę, że jeszcze jest tak. Making Fredbear, czyli jak powstał ten kolega. Jumpscary, zabawa z Plushtrapem, Nightmare, koszmar, cheaty, challenge i zabawa z balon śmieciem. Nie ma tu, jest noc szósta. Jest noc szósta. Z tego co kojarzę, noc szósta była 50-50. Albo to było 50-50 w postaci trzecia noc, do trzeciej AM były animatroniki, ta cała podstawowa czwórka, a w kolejnych 3 godzinach był Fredbear. Ale mogę się mylić, że to mogło być na ostatnią godzinę albo na ostatnie 2 godziny. Trzeba było się nagle całkowicie przenieść na inny styl rozgrywki. Noc szóstą. Tknąć, nie tknąć. Nagrania mamy tylko 14 minut. Ale jest niedziela. Zróbmy sobie tak spokojnie. Szóstą noc, jak w każdym FNAFie. Szósta noc to jest coś, co jest dodatkowym atutem, tak? Czyli tutaj warunki musiały być spełnione, czyli pod serią z czwórki fajny odzew. W sumie tam może niekoniecznie, ale jakiś fajny odzew pod tą czwórką, nie? Czyli pod tymi trzema odcinkami, które były, jakiś fajny odzew i to chyba będzie wystarczająca nagroda, żeby spróbować przejść tą szóstą, tak, żeby się z tym pobawić. Bo tak naprawdę przeszliśmy cały FNAF, tą podstawową czwórkę, skończyliśmy ją od A do Z. Nie w 100%, ale od A do Z. Więc szóstą noc na pewno jeszcze dostaniecie z FNAFa 1. Boże, w co mnie wjebaliście. <laughs> Ale jesteście coraz bliżej też, żeby mnie udupić w FNAFie dwójce, więc oby tak dalej, to spędzę pewnie jeszcze 3 dni przy tej grze. Ja z wami się żegnam, dziękuję wam bardzo i udanego wieczoru w niedzielę i miłego poranka w poniedziałek, jak niektórzy wstają do szkoły, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!